Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was chyba z długo wyczekiwanym filmem, a mianowicie z drugą częścią haulu z AliExpress. Pod ostatnim filmem poprosiliście mnie, abym tym razem zamówiła ubrania od innego sprzedawcy, dlatego że tamte w pierwszym filmie o dziwo wszystkie były bardzo dobre. Szczerze spodziewałam się wtedy e, jakichś bloopersów przez to, że jest to jednak AliExpress, a mimo wszystko te ubrania były naprawdę super jakości i wyglądały przepięknie. I część z Was myślała, że może to przez to, że właśnie akurat trafiłam na dobrego sprzedawcę, więc dziś zamówiłam coś u kompletnie innej osoby, kompletnie inny sprzedawca, inne ubrania i zobaczymy, czy tym razem również będą one warte zakupu, czy może jednak pojawi się tutaj jakiś taki typowy AliExpressowy fail. A no i oczywiście wszystkie te rzeczy, które Wam za sekundę pokażę, znajdziecie w opisie tego filmu. Dobra, także tutaj jest moja paczuszka z rzeczami. Zamówiłam pięć rzeczy. No i co? Losujemy pierwszą. Szczerze zamawiałam to tak dawno temu, że ja już nie pamiętam, co tutaj jest. Paczka przyszła mi całkiem szybko, mniej więcej trzy tygodnie, może nawet dwa. Jak na AliExpress to jest naprawdę szybko, ale leżała ona w kącie przez chyba ponad miesiąc i czekała na odpakowanie. Także teraz ją odpakowujemy razem. I pierwszą rzeczą już widzę, że są spodenki. Słuchajcie, idealnie, dlatego że dzisiaj było dwadzieścia osiem stopni. I dzisiaj w ogóle był pierwszy taki dzień, kiedy wyszłam na zewnątrz w krótkich spodenkach, więc akurat zaczyna się na nie sezon. I są one na górze bardzo rozciągliwe. Ogólnie to jest wysoki stan, ale widzę jeden minus, nie mają szlufek, więc nie będzie można założyć do nich paska. A ja nad tym bardzo ubolewam, bo ja uwielbiam paski przy spodniach. No i zwykle spodnie są w talii troszkę za luźne, więc lubię je tym paskiem docisnąć. Tutaj niestety takiej opcji nie będzie, więc fajnie by było, gdyby jednak one były idealnie dopasowane, ale czy będą? Zaraz zobaczymy. Także lecę się przebrać i zaraz do Was wracam. Wróciłam, musiałam też zmienić górę, dlatego że wcześniej miałam sukienkę, trochę tego nie przemyślałam, nieważne. I powiem Wam, że e, te spodnie naprawdę są bardzo, bardzo ładnie dopasowane. Ta gumka jest bardzo rozciągliwa i bardzo dobrze się trzyma. E, jedyne, co mi troszeczkę przeszkadza, to bardzo szerokie nogawki. Zaraz Wam je pokażę, jeżeli mi się tutaj uda. Tarararę. E, nie wiem, czy nie są aż za szerokie. W pewnym sensie ma to swój jakiś taki urok, więc może do czegoś będzie naprawdę fajnie wyglądać, ale mogłyby być minimalnie węższe. No i te szlufki, ja po prostu uwielbiam nosić paski do spodni, więc yy, myślę, że sobie jakieś szlufki po prostu doszyję. W ogóle wiecie co, wcześniej nie dawałam ocen tym rzeczom, ale teraz tak sobie myślę, że mogłabym je w sumie oceniać od jeden do dziesięciu i tym spodniom dam osiem. Jeden minus za to, że nie ma szlufek i jeden minus za zbyt szerokie nogawki, ale ogromny, ogromny plus za dopasowanie w talii, także osiem na dziesięć.
Dobra, no to losuję kolejną rzecz. I kolejną rzeczą, o, już wiem, co to jest, to jest taki przepiękny top. Top z frędzelkami. Wow, ej, nawet nie wiedziałam, to jest siateczka e, prześwitująca. Więc chyba pod to trzeba będzie nałożyć jeszcze jakiś inny top albo czarny biustonosz. Jak widzicie, ma on frędzelki z przodu i na rękawach. To w ogóle jest mega. No i stójka, czyli coś, co kocham. Dobra, wciskam się w ten top i do Was wracam. O mój Boże, ten top jest sztosem, patrzcie na to. Pod spód nałożyłam sobie taki zwykły, e, prosty top bez ramionczek i tak to się teraz prezentuje. To jest w ogóle super, że e, te frędzelki latają na wszystkie strony, jak się ruszam. E, no i tak samo z przodu. Jakbym miała iść na jakąś imprezę, to bym chyba tylko tak ciągle tańczyła, żeby te frędzelki się ruszały. <laughs> Ocena zdecydowanie dziesięć na dziesięć. Kocham ten top. Dobra, naekscytowałam się już tym topem, ale czas wybrać kolejną rzecz i się przebrać. A więc kolejną rzeczą jest kurtka. Chyba. I jest to taka ortalionowa kurtka z pięknymi, metalicznymi, różowymi wstawkami z przodu oraz na plecach. No to ją zakładam. Nie wiem, czy to przejście się udało, ale miejmy nadzieję, że tak. Okej, więc jeżeli chodzi o rozmiar, to jest dopasowana idealnie, rękawy nie są ani za długie, ani za krótkie. Tak samo na dole. Ma ona tutaj jeszcze taki bardzo mocny ściągacz, więc też super. No i ten metaliczny kolor. Piękna jest. Myślę, że jest ona właśnie idealna na teraz, kiedy e, robi się ciepło, ale czasem może powiać jakiś wiatr, więc e, taka idealna wiatrówka na lato. I szczerze mówiąc, podoba mi się znacznie bardziej niż na zdjęciu. Jeżeli chodzi o ocenę, również dziesięć na dziesięć. Co prawda topu nie przebiła, ale nie mam tutaj żadnych zarzutów. Jest naprawdę bardzo ładna.
Aczkolwiek to nie wszystko, bo do niej zamówiłam również te same metaliczne spodnie. I jak widzicie, dolna nogawka jest metaliczna, różowa, dalej mamy biały pasek, no i góra jest czarna, oczywiście mamy tutaj gumkę i miejmy nadzieję, że również będzie dobrze dopasowana do talii, ale ta gumka jest dosyć mocna, także myślę, że się ładnie dopasuje. Ej, dobra, wiecie co właśnie zauważyłam? Te kolory troszeczkę się od siebie różnią, a myślałam, że to jest komplet. W kamerze wyglądają chyba na trochę bardziej zbliżone, nie wiem jak wy to widzicie, ale wydaje mi się, że ten jest bardziej taki typowo różowy, metaliczny, a ten troszkę podchodzi pod taki miedziany. To jest taki miedziany róż. Przed sobą tam mam jeszcze lustro i powiem wam, że w lustrze ta różnica jest znacznie, znacznie większa niż w aparacie. No więc troszkę lipa, bo naprawdę myślałam, że to jest jeden zestaw. No ale nic, same w sobie też są bardzo ładne, także przymierzę je, ale już bez tej kurtki. Okej, już widzę, że w talii są one e, odrobinę za luźne, ale nie dużo, dlatego myślę, że po prostu jest to tutaj do złapania, przeszycia e, i będą dobrze dopasowane. Jeżeli chodzi o nogawki, to wyglądają naprawdę super i nie są za długie ani za krótkie. Ja bardzo często mam problem w spodniach, ponieważ jestem niska, mam metr pięćdziesiąt siedem i te spodnie są na mnie idealne, więc jeżeli wy macie długie nogi, to niestety mogą być na was troszkę przykrótkie. A jeżeli jesteście takimi karzełkami jak ja, to spokojnie możecie je zamawiać i będą idealne. Powiem wam, że te spodnie wyglądają naprawdę pięknie i chyba nawet lepiej niż wyglądałyby w połączeniu z kurtką. I jak niektórzy z was wiedzą, ja uwielbiam połączenie dużych spodni, e, takich szerokich, z małymi topami. Top może nie aż tak krzykliwy jak ten, dlatego że tutaj krzyczą frędzle, na dole krzyczy metaliczny kolor, ale coś bardziej stonowanego, jak na przykład ten e, czarny top, który mam pod spodem. Zestaw idealny. No i jeszcze ocena tych spodni również dziesięć na dziesięć. Nie mam nic do zarzucenia, są piękne. No dobra, tak więc została nam już niestety ostatnia rzecz. I tą rzeczą jest zwykły t-shirt, znaczy zwykły, niezwykły. Z przodu ma on taki nadruk w panterkę i ja zamówiłam sobie rozmiar L, dlatego że uwielbiam takie luźne i szerokie t-shirty. Ale już widzę pierwszy minus, a właściwie kilka minusów. Widzicie, jak to świeci? Na zdjęciu nie było widać, że jest to tego rodzaju nadruk. Wyglądał na matowy, a ten nie prezentuje się najlepiej. W dodatku napis na koszulce. Zobaczcie, jest on taki Bardzo blady, on się wręcz wlewa w tą panterkę, a powinien być ostry, wyrazisty. Niestety tutaj on zanika, nie wiem dlaczego. Ogólnie wydaje mi się, że po prostu grafika i nadruk jest nieudany. Na zdjęciu zdecydowanie wyglądało to lepiej, no ale cóż, idę to przymierzyć. No i niestety, tak jak myślałam, ta grafika jest bardzo sztywna i źle się układa. Tutaj możecie to zobaczyć, wygina się we wszystkie strony. O, na przykład w tym momencie jak siedzę, robi mi się tutaj taka mocna fałdka sztywna i no nie prezentuje się to najlepiej. Szczerze mówiąc, raczej tym chodzić nie będę, e, także mamy pierwszy fail. Jeden fail na pięć rzeczy, e, a jeżeli chodzi o moją ocenę, to trudna decyzja. Ogólnie materiał bluzki jest fajny i gdyby nie ten nadruk, to by ładnie leżała, ale przez to, że jest on tak sztywny i źle się układa, nie wygląda najładniej, no to niestety, ale dam dwa. Także dwa na dziesięć, bluzka pójdzie w odstawkę, chyba że, nie wiem, komuś się ona spodoba, to pewnie ją komuś oddam. A no i jeszcze jedno, serdecznie zapraszam Was do śledzenia mnie na moim Instagramie. E, coraz częściej się tam udzielam. Staram się mieć z Wami bieżący kontakt na Instastory, także jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, bądź może nawet chcecie podejmować decyzje e, o następnych filmach, bo czasem pojawiają się różne ankiety, to koniecznie wbijajcie. Ok, tak więc to już były wszystkie rzeczy, które miałam Wam dzisiaj do pokazania. Jeżeli chcielibyście trzecią część testów ubrań z AliExpress, to koniecznie dajcie znać. A może chcielibyście, żebym przetestowała też coś innego z AliExpress, nie tylko ubrania. Jeżeli tak, to również dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. A ja się już z Wami żegnam. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!